Tak na chłopski rozum. Firma zrobiła jedną próbę, udało się, wszyscy zawołali hura, udało się. Jeśli po próbie piątej, dziesiątej coś się nie uda, to my będziemy w szambie, a nie firma, tak? Nie robi się jednej próby i później mówi się hura, jeśli, bo państwo sami mówicie, że na każdym terenie to się różni od siebie. I skład chemiczny, wszystko będzie się różniło. Więc jak możecie na podstawie jednej próby określić cały teren dookoła was otaczający?
Tak jak mówiłem, otwory wiercone za gazem łupkowym niczym nie różnią się od innych otworów wiertniczych i nie można mówić o jednej próbie, tylko takich prób zostało w Polsce przeprowadzonych tysiące. Tysiące. W Polsce otwory wierci się od...
Ale nie ma szczelinowania przecież.
Szczelinowało się otwory. Jednokrotnie szczelinowało się otwory. No bo, proszę Państwa, metoda szczelinowania jest wykorzystywana wszędzie tam, gdzie własności, tak zwane własności zbiornikowe są słabe. I nieważne, czy jest to łupek, czy jest to wapień, czy jest to piaskowiec.
Dobrze, zapytam inaczej. Przepraszam bardzo, zapytam inaczej. Czy wasz sposób jest sposobem bezawaryjnym?
Sądząc po tym, jak wyglądają miejsca po zlikwidowanych otworach, można powiedzieć, że tak.
Mam w ręku przegląd geologiczny numer 58 z 2010 roku. Opracowany został przez pana Jana Macudę, Wydział Wiertnictwa Nafty i Gazu, Akademia Górniczo-Hutnicza z Krakowa. I pan Macuda pisze tutaj o zagrożeniach środowiska naturalnego. Więc to, co pan mówi, że nie ma zagrożeń dla środowiska, jest to chyba jakimś nieporozumieniem. To jest śmieszne, co pan mówi, naprawdę. Druga sprawa, na które pytanie pan mi nie odpowiedział, jaka jest powierzchnia podczas wiercenia otworów poszukiwawczych o głębokości pomiędzy 3 a 5 tysięcy metrów. Powierzchnia terenu zajmowanego przez wiertnię i drogi dojazdowe zawiera się najczęściej w przedziale od 8 do 15 km kwadratowych. Dziękuję panu bardzo.
Ja podałem Państwu powierzchnię zajętą przez otwór Lubocino 1. Jeden konkretny otwór.
Pan opowiada nam bajki, bo pan nam mówi o wierceniach, że były, oczywiście wiercenia były w Polsce, były wszędzie. My mówimy o technologii szczelinowania, bo nam nie chodzi o to, że będzie wywiercony otwór, bo samo wiercenie otworu nie jest dla nas zagrażające. Dla ochrony środowiska jest metoda szczelinowania, która do końca nie jest rozpoznana. I to już wiemy, bo Francja powstrzymała się, ma w tej chwili zakaz stosowania metody szczelinowania. W Niemczech zawieszono, jest robione nowe prawo ochrony środowiska, gdzie sam minister środowiska jest za tym, żeby metody szczelinowania na razie zakazać, dopóki nie będzie dopracowana, dopóki nie będzie bezpieczna. I my tutaj, mieszkańcy, nie chcemy być królikiem doświadczalnym. Nie chcemy, żeby i Zachód się na nas uczył.
Jeszcze zadam pytanie, bo nie pamiętam, któryś z panów odpowiedział na zarzut, to znaczy na ten artykuł, że w Miłowie będzie czy nie będzie to wiercenie i powiedział, że to nieprawda, bo wy nie wiecie. Natomiast na początku, pierwsze wystąpienie, ja już też nie pamiętam, który to pan był, ale to był pan z geofizyki, powiedział, że znaleziono dwa miejsca, gdzie są kopaliny, tak to określił, to Miłowo i Olszanka.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że z geofizyki absolutnie nikt takich rzeczy nie powiedział.
Panowie mówią, że nie ma rzeczy, że pan gwarantuje, mówi, że nic się nie dzieje. Nie ma takiej sytuacji, którą jesteście w stanie przewidzieć w 100%. Więc niech pan nie gwarantuje, niech pan nam tu nie opowiada. Rzeczy mogą się zdarzyć w sposób nieobliczalny dla nas. Natura robi takie rzeczy, o których jeszcze wam się nie śniło, panowie naukowcy.
Ilość wody zużywanej w otworze, nazwijmy go produkcyjnym, eksploatacyjnym, czy jak go zwał, tak go zwał, no ale chodzi o otwór do wydobywania gazu, jest dokładnie taka sama jak w otworze badawczym.
To znaczy jaka? Konkretnie, proszę pana, bo tutaj wie pan.
Znaczy to, proszę Państwa, to zależy od głębokości konkretnego odwiertu. Nie jestem w stanie Państwu powiedzieć w tym momencie, jaka będzie objętość płynu. Pan pytał, ile dziennie, ile rocznie zużywa się tej wody w takim odwiercie. Proszę Państwa, szczelinowanie jest zabiegiem, nawet to wielokrotne szczelinowanie jest zabiegiem jednorazowym. To nie jest tak, że my codziennie szczelinujemy ten otwór. Paradoksalnie dla nas woda w tym odwiercie jest również szkodliwa. Więc my z wielką chęcią odbieramy tę wodę z tego otworu. W jakim celu? Nie po to, żeby zrzucić ją do ścieków, bo proszę Państwa, w wypadku rozwiercania takiego złoża, kiedy tych otworów jest kilkanaście, płyn po zabiegu z jednego otworu zatłacza się po prostu do następnego do szczelinowania, więc to nie jest proste przemnożenie, że powiedzmy, strzelam, 10 otworów to będzie 10 razy ilość wody potrzebna na jeden otwór. Nie. Oczywiście, nieprawdą jest, że taki płyn można używać w nieskończoność. Po 4, 5, 6 tego typu cyklach ten płyn trzeba faktycznie zutylizować. Ale proszę Państwa, z tego prostego rachunku wychodzi, że dla 10 otworów eksploatacyjnych potrzeba tyle wody, co dla dwóch badawczych.
20 milionów litrów wody.
Niepełne, ponieważ nie odbierze pan 20 milionów.
Dobrze, 19 milionów litrów.
Czyli zostanie ten syf w środku.
19 milionów litrów wody. Tłoczy pan razem z chemią Pomijając fakt, że zabiera pan wodę z wód gruntowych i my tracimy tą wodę, do tego wyciągacie bagno, które tam jest i też zostawiacie to u nas. Przecież tutaj będzie pustynia. Tak jak tutaj kolega powiedział, my się na to nie zgadzamy.
Proszę Państwa, po spotkaniu tutaj dużej ilości mieszkańców naszej gminy w Miłowie i nie tylko w Miłowie, my nie chcemy żadnego próbnego odwiertu. Nie chcemy, bo jak wy znajdziecie ten gaz, to my mamy guzik do powiedzenia. My chcemy, żebyście zwinęli żagle z naszej gminy i zostawili ją taką piękną, jaką mamy. To jest gmina turystyczna, to jest miasto trójmiasta. Czy do nas to dociera, że was tutaj my nie chcemy? Mówię w imieniu tych oczywiście mieszkańców, którzy nie chcą tej gminy i sąsiednich. I może wreszcie ktoś te prawa konstytucji, które mamy takie zapewnione, może ktoś nam uszanuje do mojej własności, do mojego własnego zdania. Nikt mnie nie będzie wywalał z tego, bo ja się stanę wsią górniczą, przepraszam. Ja nie kupowałam działki we wsi górniczej, tylko w pięknej miłowskiej wsi. I chcę tam spokojnie mieszkać, chcę, żeby przyjeżdżały moje dzieci, moje wnuki. I chcę tam łowić swoje wilki. Najlepiej by było, jakbyście się po prostu stąd wynieśli. Te wasze informacje na tym etapie, tych na po obiedzie. Geofizyki się wynoszą, bo od 1 lutego do 16 sierpnia obowiązują przepisy Natury 2000, jest zakaz. Więc się geofizyka wynosi, no nie mają wyjścia.
Trudno nam określić jednoznaczną datę, kiedy zaczniemy tutaj pracować, jakie będą tego wyniki. Jakie tego będą wyniki? Proszę Państwa, dlaczego mówię o Markowoli? Na tej Markowoli, tak jak koledzy mówili, przeprowadziliśmy wszystkie badania, bo też rozmawialiśmy z mieszkańcami. Ci mieszkańcy też mieli podobne obawy do Państwa.
Ja przepraszam bardzo, ja dzisiaj czytałem artykuł z listopada 2011 z miejscowości Rogowo na Zamojszczyźnie i tam zamknięli odwiert ze względu na skażenie wody.
To nie było tak, że... Tak? Proszę pana, ja mówię o Markowoli.
Co pani na to?
Ale co pani na to? Tu kolega pytanie zada, co pani na to?
To, co robiło Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo.
Ale mówimy o różnych odwiertach.
Odpowiadamy.
O Rogowie może porozmawiamy.
Tak. Szczęśliwi są z tego powodu, że tam weszli, że weszli.
Proszę pana, ja mogę odpowiadać za Markowolę i zapewniam pana, że na terenie Markowoli właśnie jest kilka raportów i państwo mówicie, że nas
Dlaczego nie? Jest raport. Gdzie one są?
A możemy wrócić do tego, co się dzieje tutaj?
nie chcecie. My mówimy, proszę, dajcie nam szansę.
Bo badania robicie od grudnia,
Na Markowoli po przeprowadzeniu badań te miejsca wróciły do takiej samej formy.
ale badania robicie od grudnia.
Do takiej
Zleciliście badania od grudnia, a spotkanie informacyjne jest dzisiaj, jak już są zakończone badania.
Badania grudnia. A spotkanie robicie ile miesięcy? No właśnie.
To może...
Wyskakuje się nagle jak diabeł z pudełka.
Geofizyka kończy badania, rozmawialiśmy z kolegami z geofizyki, będzie teren rekultywowany, proszę się nie niepokoić.
Ale na wasze zlecenie. Ale gdzie spotkanie informacyjne, które powinno być moim zdaniem w październiku, w listopadzie?
Proszę pana, za to, przepraszam bardzo, za to mogę pana przeprosić.
I gdzie było?